Witam Was serdecznie. Dzisiaj mam dla Was taką informację proroczą, która została odebrana, że system demoniczny będzie chciał zwiedzenia, będzie chciał, żebyśmy my zostali zwiedzeni, żeby nasze oczy właśnie ujrzały kogoś, kto przyniesie dla nas zysk, kogoś, kto będzie chciał ciebie oczarować prezentami. Więc bądź trzeźwy w tym, co, jakie umowy będziesz zawierać, z kim będziesz obecnie zawierać umowy, z kim będziesz wchodzić w jakieś układy. Więc w tym czasie zwiedzenie będzie próbować oczarować ludzi pozornymi bogactwami, fałszywymi dobro, do, fałszywym dobrobytem oraz obietnicami zysków. Zwiedzenie będzie wyglądało atrakcyjnie, niewinnie. Będzie wyglądać jak niepowtarzalna okazja. Będzie właśnie przynosić tobie prezenty, będziesz myślał, że będziesz miał korzyści i obietnice sukcesu. Będziesz myślał, że to coś dobrego, że to nawet Boże błogosławieństwo. Ale w rzeczywistości to będzie pułapka. Więc trzeba wszystko zawsze filtrować przez Boże prawdy. Czyli nie masz patrzeć właśnie na to, co widzisz od swoimi oczami, ale filtrować to przez Bożą prawdę. Każdą decyzję, którą będziesz podejmować, żebyś nie został po prostu zwiedzony, bo to zwiedzenie będzie pukać. A takim negatywnym skutkiem, jeżeli wejdziesz w taką umowę, czy w jakieś przymierze, będzie po prostu strata, która będzie powodowała u ciebie straty i finansowe, i straty nawet rodzinne. Więc po prostu filtruj wszystko przez Bożą prawdę. Wszelkie rzeczy, które po prostu, które decy- no, na które decydujesz każdego dnia. Każdą decyzję. Po prostu idź w prawdzie. Niech twoje oczy są skupione na prawdzie. Niech twoje oczy naprawdę filtrują to, co dzisiaj tu jest mówione o, ilu- o iluzji. Naprawdę nie ufaj swoim oczom. Nie ufaj swojemu mózgowi, bo on ciebie okłamie. Ufaj sercu i prawdzie, a ona ciebie wyzwoli i będziesz w tym momencie wolny, zawsze. Więc idź za prawdą i proś Boga o to, abyś widział prawdę. Dziękuj Bogu za to, że masz oczy duchowe, które pokazują tobie prawdę, bo to ciebie wyswobodzi. Więc bądź czujny. Bądź czujny. I pamiętaj, że nie wszystko to, co wygląda jak błogosławieństwo Boże, jest błogosławieństwem Bożym. Po prostu filtruj i jeszcze raz filtruj. Amen.
Wesprzyj działania naszego lokalnego kościoła w w w kropka potęga nieba kropka org, zakładka wsparcie. Tradycyjny przelew, zagraniczny przelew, możesz także wesprzeć fundusz remontowy na salkę w Gdańsku. Dziękujemy.